Kończy się rok dwa tysiące dwudziesty drugi. To już drugi rok naszej działalności. Dziękujemy, że jesteście z nami. Kolega Utopiec ma do Was kilka słów.
Życzymy Wam, aby w dwa tysiące dwudziestym trzecim spotkały Was tylko fajne rzeczy.
Jednocześnie zapraszamy do obejrzenia naszych nowych produkcji w przyszłym roku. Zapraszamy również i zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz dawania swoich komentarzy.
Nasze uszanowanie.